Poetariat prezentuje Wwierszowzięci, rocznik poezji miłosnej dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Wydawnictwo autorskie Magdalena Kapuścińska. Wieluń dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Czyta Czarek Papaj. Henryk Owsianko. Gdy tęsknię. Ukryty przed słońcem, wśród cieni i przesłodkiej woni. Cierpiałem, że cię tutaj nie ma. Lecz myśl jak motyl wszystkich łagodności usiadła mi na dłoni obok kiści bzu. Konkurując z zapachem, przemówiła. Patrzyłem ze strachem, jakbyś tu była. Każdego ranka myśl o tobie otwiera mi powieki i niecierpliwie zagląda w duszę, jakby w nią wejść chciała. Zastanowić się muszę. Dobrze, będę czekała. Wieczorem jesteś jak modlitwa, która przychodzi zanim zasnę. Uśmiech jaśnieje ci na twarzy, a wiatr rozwiewa włosy jasne. Szeptem tęsknotę mi ogrzewasz i nim odpłynę, cicho marzę, że pozostaniesz ze mną we śnie, a rankiem znów mi się ukażesz.